Tiny Agnes, did you teach chickens how to lay eggs underwater?
Not yet.
They look ancient.
These are snifer eggs. I thought they were extinct.
What kind of chicken is that?
Oh, they aren't birds at all. The snifer is an ancient mob.
Were they plant experts?
They loved plants and found seeds by sniffing the ground in the most adorable way.
With all of these eggs, I bet we can help them thrive in the overworld once again.
And maybe even get some new plants, if the community votes for the snifer, that is.
Exactly.
Will the snifer
Witajcie widzowie, dziś opowiemy sobie o nowej zapowiedzi Snifera, nowego moba w Minecraft, który ma pojawić się na głosowaniu. Będzie się wykluwać on z jajka, jak widzimy. A za pomocą swojego nosa będzie wąchał. I znajdywał chyba jakieś jajka, czy co? Nie wiem, co mi to będzie się rodził z jajka, ale chyba znajdował jakieś takie korzonki. Jego duży, jakby tam powiedziano, tata, będzie jego większa wersja, czyli to zapowiada się fantastycznie. Jak wiecie, minecon będzie już za tydzień, więc szykujmy się. I tak, i ta Jimmy mnie dzisiaj nie wyprzedzi, to musi montować, a ja prawie że nie. Szu! Witajcie widzowie, dziś opowiemy sobie o nowej zapowiedzi Snifera, nowego moba w Minecraft, który ma pojawić się na głosowaniu. Będzie się wykluwać on z jajka, jak widzimy. A za pomocą swojego nosa będzie wąchał. I znajdywał chyba jakieś jajka, czy co? Nie wiem, co mi to będzie się rodził z jajka, ale chyba znajdował jakieś takie korzonki. Jego duży, jakby tam powiedziano, tata, będzie jego większa wersja, czyli to zapowiada się fantastycznie. Jak wiecie, minecon będzie już za tydzień, więc szykujmy się. I tak, i ta Jimmy mnie dzisiaj nie wyprzedzi, to musi montować, a ja prawie że nie. Szu! Witajcie widzowie, dziś opowiemy sobie o nowej zapowiedzi Snifera, nowego moba w Minecraft, który ma pojawić się na głosowaniu. Będzie się wykluwać on z jajka, jak widzimy. A za pomocą swojego nosa będzie wąchał. I znajdywał chyba jakieś jajka, czy co? Nie wiem, co mi to będzie się rodził z jajka, ale chyba znajdował jakieś takie korzonki. Jego duży, jakby tam powiedziano, tata, będzie jego większa wersja, czyli to zapowiada się fantastycznie. Jak wiecie, minecon będzie już za tydzień, więc szykujmy się. I tak, i ta Jimmy mnie dzisiaj nie wyprzedzi, to musi montować, a ja prawie że nie. Szu!
Tiny Agnes, did you teach chickens how to lay eggs underwater?
Not yet.
They look ancient.
These are snifer eggs. I thought they were extinct.
What kind of chicken is that?
Oh, they aren't birds at all. The snifer is an ancient mob.
Were they plant experts?
They loved plants and found seeds by sniffing the ground in the most adorable way.
With all of these eggs, I bet we can help them thrive in the overworld once again.
And maybe even get some new plants, if the community votes for the snifer, that is.
Exactly.
Will the snifer get to roam the overworld again? You have 24 hours to cast your vote starting on October the 14th, noon, Eastern Daylight Time.